Jej! Ten ptaszek ma bardzo dużo patyczków. Tak, Dibo, pewnie będzie z nich robić gniazdo. Hmm, ciekawe, jak ptaki robią swoje gniazda? Doskonały pomysł. Pojedźmy za tym ptaszkiem. Może nam to wyjaśni. Potrzebne mi będą skrzydła i chwytak.
Skrzydła i chwytak gotowe.
Aktywuj stację Blippiego. Kurczymy się! No, auto Blippiego jest gotowe na przygodę. Hej, to ja, Blippi, a to jest Dibo. O nie! Co się stało z twoim gniazdem?
Hej, Blippi i Dibo! Jestem Julka. Moje gniazdo zepsuła wczorajsza burza. O, nie martwcie się, jajeczka. Mama niedługo naprawi nasze gniazdo.
Chcielibyśmy zobaczyć, jak budujesz gniazdo.
Cóż, przyda się pomoc przy dzieciach w czasie budowy.
Dibo chętnie ich popilnuje. <laughs>
O, dziękuję, Dibo. A ty, Blippi, polecisz ze mną po materiały. Trawę, błoto i patyczki. Jacek ich pilnuje. Trzeba go czymś zająć. A, niemiły gość.
To lećmy! Jedz, ptaszku. <laughs> Julko, jak tam zaopatrzenie?
Trawa załatwiona. Teraz pora na błoto. Błoto dostarczone do gniazda. Teraz pozbieramy trochę patyczków z końca tej gałęzi.
To znowu on?
O! O, dziękuję, Dibo. <laughs> To do roboty! Najpierw robię kółeczko z trawy i patyków, a potem dodaję kolejne kółka jedno na drugim.
O, a to wszystko robisz dziobem.
Błoto jest jak klej, łączy wszystko ze sobą.
Julko, twoje gniazdo jest przepiękne. A ja poznałem odpowiedź na moje pytanie. Jak ptaki budują gniazda? Ptaki takie jak Julka układają gniazda z trawy i patyczków, a potem sklejają to wszystko błotem. Prześlij odpowiedź, Dibo!
Pa, Blippi i Dibo! Dziękuję wam za pomoc!
Pa, pa, Julko! Pa, jajeczka!